Telefonach, nie posiadasz odpowiedniej wiedzy do tego, żeby rozpocząć, to przykładowo możesz kupić telefon, który nie wygląda na uszkodzony, albo telefon, który nie wygląda na zablokowany, co może doprowadzić do straty nawet kilku tysięcy złotych. I też przy tych rzeczach, które Wam wymieniłem, potrafi to dużo bardziej rosnąć w przypadku na przykład jakichś sprzętów audio, które będą uszkodzone, czy jakby się okazało, żebyś na przykład kupił zegarek podrobiony. Dlatego też uważam, że posiadanie wiedzy, czym chcecie się zajmować, jest bardzo istotną kwestią, ponieważ z doświadczenia wiem, że może to wyglądać w ten sposób, że na przykład uda nam się troszeczkę zarobić, troszeczkę zarobić i nagle napotkamy na jakąś wielką wtopę i stracimy cały zysk, nieraz jeszcze przejadając dużo więcej, niż udało nam się zarobić. Dlatego też pozwolę dać Wam bardzo cenny tip, który będzie niesamowicie celny i będzie bardzo dużo dla Was warty. Kwestię danej wtopy można niesamowicie ograniczyć, rozbijając swoją inwestycję na jak najwięcej drobnych produktów, czyli przykładowo, jeśli ktoś na przykład ma plan rozpocząć flipowanie telefonami, to zamiast na przykład kupować jeden telefon do przeflipowania za 3000 zł, może rozdzielić tę kwotę na 5 lub 10 telefonów, przez co